Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie pierwszego sierpnia. Rozpoczynamy nowy miesiąc dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mamy dzisiaj czwartek. Kochani, księżyc w pierwszych godzinach będzie jeszcze w znaku Bliźniąt, ale wczesnym rankiem o godzinie piątej dziewiętnaście przemieści się już do znaku Raka, a więc dzisiejszy dzień będzie zdecydowanie już pod wpływem księżyca w znaku Raka. Wibracja dnia to ósemka, czyli z jednej strony mamy tutaj energię siły, przypływ tych sił możemy odczuć i na pewno możemy tutaj i chcieć dużo mm, zrobić i jakieś plany sobie ewentualnie przygotować, tak? Wszystko, co związane z pieniędzmi, z materią, to nas interesuje, ale z drugiej strony jednak energia tego księżyca w znaku Raka będzie powodować, że duże nasze skupienie będzie właśnie oscylować wokół domu, rodziny, więc myślę, że te nasze plany, czy ta chęć tutaj zadbania właśnie o bezpieczeństwo rodziny będzie się wokół tego kręcić. Oczywiście w raku my nie jesteśmy skłonni do ryzyka, więc raczej te plany będą takie bardzo, wiecie, ostrożne, można by tak było powiedzieć. Na pewno emocje, uczucia są dzisiaj ważne i my też będziemy w nich gdzieś głęboko osadzeni. Ponieważ ósemka powoduje pewnego rodzaju nerwowość, więc też bierzcie to pod uwagę, zwróćcie na to, zwróćcie też na to uwagę, żeby gdzieś tam, no właśnie poprzez te nerwy jakiś nad, czy nadmierny taki przypływ właśnie emocji nie spowodować jakichś niepotrzebnych kłótni, szczególnie właśnie wśród najbliższych, no bo jednak będziemy chcieli spędzać czas i przebywać w gronie rodziny. Idziemy, kochani, do kart. A więc baran. Baran ma dzisiaj szóstkę mieczy, czyli moment, kiedy chcemy odejść od jakichś problemów, tak? Czasem to jest karta rozstania, właśnie momentu takiego, kiedy drogi z kimś bądź z czymś się nam rozchodzą, albo podróż, wyruszenie w podróż, ale bardzo często właśnie chodzi o to, że jakieś problemy nas tutaj już tak dopadły, tak umęczyły, że chcemy to wszystko pozostawić, przestać się już tutaj niepokoić, przestać walczyć jak gdyby z tymi wszystkimi trudnościami. Podejmujemy taką ważną w sumie dla nas decyzję i powoli, świadomie odsuwamy się od tej sytuacji, ruszamy naprzód zupełnie w innym kierunku. Czyli na pewno jest to karta takiego przełomu w życiu, więc bywa, że to jest nowy dom, że to jest nowa praca, jakaś nowa relacja, albo przynajmniej taka próba przedstawienia siebie w nowej odsłonie, czyli tak zwane nowe ja. I oczywiście też, co za tym idzie, jakieś nowe możliwości, które gdzieś tam czy też odkrywamy, czy, czy wreszcie ujawniamy. Może też tak być, że dopiero je ujawnimy.
Kochani, byczek. Byczek ma dzisiaj piątkę buław. No i to jest karta konfliktów. I tutaj trzeba byłoby uważać, szczególnie z tą ósemką z dnia, która właśnie powoduje, że ten przypływ sił i nerwowość może niestety nas do tych różnych konfliktów właśnie pchać. Więc uważajcie, bo tutaj rywalizacja może się okazać źródłem konfliktu, tak? Może spowodować jakąś wręcz kryzysową sytuację. Sami poczujecie, że chcecie bardzo intensywnie działać i pójdziecie mocno do przodu, ale bardzo możliwe, że inni też będą mieć taką właśnie energię. No i tutaj jakiś konflikt gotowy. Na pewno karta również aktywności fizycznej. Wiele tutaj można, tak jak powiedziałam, zdziałać, więc myślę, że nie warto dzisiaj się gdzieś tam po kątach chować, tylko właśnie do przodu mocno. Myślę, że też będziecie się spieszyć dzisiaj w pewnych pewnie momentach, sytuacjach. To taka właśnie energia będzie nam towarzyszyć pośpiechu, takiego niepokoju. Bliźnięta, kochani. Bliźnięta mają dziesiątkę pucharów, czyli karta, która mówi o rodzinie, o najbliższych. I to by się zgadzało z energią księżyca w znaku raka, czyli taka chęć właśnie spędzenia czasu z naszymi najbliższymi, okazania im uczuć i takie poczucie właśnie, że nasz dom, że nasza rodzina jest pełna miłości, że ta miłość jest zaspokojona, spełniona, czujemy się jakby dobrze właśnie z naszymi najbliższymi, mamy satysfakcję, poczucie bezpieczeństwa, spełnienie. I to jest taki moment, po pierwsze właśnie wspólnego czasu, po drugie okazywania też tych uczuć, emocji, mówienia o nich, mówienia komuś, jak bardzo jest dla nas ważny, dbania o siebie wzajemnie. No i myślę, że taka prawdziwa miłość tutaj będzie promieniować na wszystkich. No i kochani, raczek. Raczek ma dzisiaj kartę sprawiedliwości, czyli możliwe, że będziecie dzisiaj raku, raki załatwiać jakieś sprawy urzędowe, może jakieś pisma, jakieś dokumenty, jakieś akta, podania, ewentualnie wnioski gdzieś tam e, trzeba będzie złożyć. Możliwe, że też będziecie nad czymś rozmyślać, tak, rozważać sobie coś. Może gdzieś tam taki, takie też bilansowanie czy rozliczanie czegoś się uruchomi. No i oczywiście mm, Karta też karmy w pewnym sensie, czyli być może czy to Wam los wynagrodzi jakąś krzywdę z przeszłości, czy może Wy będziecie chcieli komuś coś wynagrodzić, jeżeli gdzieś tam podświadomie czujecie, że być może kogoś skrzywdziliście, albo jakaś taka, no takie, taka energia tutaj gdzieś się pojawia. No i karta, która mówi również o uczciwości. Warto o tę uczciwość dbać w każdym calu oczywiście. Moi drodzy, szczerość, prawda, to są dzisiaj te wartości, które na pewno się przydadzą. Mogą wyjść na jaw również jakieś tajemnice, więc no to też na to trzeba zwrócić uwagę i, tego, i to też jakby pilnować tego. Lew, kochani. Lew ma dzisiaj asa mieczy, więc karta, która mówi o intelekcie, o, o takim, no myślę, że na takim wysokim poziomie dzisiaj nasze myślenie, tak? Nasza mądrość, tutaj gdzieś nasza inteligencja będzie widoczna, <laughs> będzie wychodzić na jaw, że tak powiem. Na pewno to jest też taka umiejętność krytycznego spojrzenia, zarówno na siebie, ale też na innych, czy w ogóle na cały świat. No i rozmowy, informacje, przepływ informacji, być może nowy pomysł, który do Was przyjdzie, jakiś taki rodzaj olśnienia. Często nawet zmiana jakiegoś sposobu myślenia na przykład też może się zadziać w tej karcie. I decyzja na przykład o rozwoju w jakimś nowym kierunku. Na pewno e, słowo czy zdanie, które przychodzi do nas gdzieś tam z zewnątrz, tak? Czasem to jest rozmowa, która nas zainspiruje, czasem książka, którą przeczytamy i to jest właśnie dla nas ta inspiracja i skierowanie naszej uwagi na jakiś temat, być może dla Was zupełnie nowy i świeży. No i kochani, Panna. Panna ma dzisiaj rycerza mieczy. No więc cóż, karta konfliktów też, kłótni, tak, jakichś ostrych słów, które padają. Czasem trzeba sobie zdać sprawę, że nie wszystko wiecie najlepiej, tak, że możecie się gdzieś mylić po drodze, że jakiś błąd możecie popełnić, że potrzebujecie więcej wiedzy, potrzebujecie czegoś się jeszcze dowiedzieć. A z drugiej strony ta karta też mówi walcz o siebie, tak? Ale pamiętaj, żeby przy tej walce być asertywnym, ale nie kłótliwym. Bo przy tej karcie często właśnie tak jest, że niestety, ale wchodzimy w kłótliwość, taką złośliwość, nie potrafimy zachować zimnej krwi, uderzamy no, w najczulsze rany naszego, <laughs> czy, czy miejsca naszego oponenta, wbijamy tam mieczyki po to, żeby właśnie kogoś jak najbardziej dotknąć i jak najbardziej zranić. No i oczywiście w wyniku takiego działania, no później emocje ponoszą wszystkich, no i oczywiście stosunki mogą się ochłodzić albo w ogóle zostać wręcz zerwane. Więc na to tutaj zwróćcie dzisiaj uwagę. No i kochani, waga. Waga ma dzisiaj kartę wieży, więc z pewnością coś tu się sypie, a przynajmniej jeżeli nie sypie, to, to na pewno drży w posadach. Coś dzieje się nagle i konsekwencje później tego momentu właściwie, który, który się zadzieje, będą bardzo długotrwałe. Jest to karta kryzysu, wstrząsu, jakiegoś zniszczenia, coś się rozpadło, coś się sypie, wprowadza w nasze życie chaos. Bywa tak, że my no, gdzieś tam czujemy przez skórę, czy podświadomie czujemy, że taki kataklizm, nazwijmy go, nadchodzi i moż, można byłoby w pewien sposób zapobiec tej sytuacji, podejmując jakieś decyzje. One musiały być takie bardzo radykalne i my się takich decyzji zazwyczaj boimy, ale to jest jedyna droga do tego, żeby zapobiec właśnie temu chaosowi, który ewentualnie zapanuje wtedy, kiedy wieża posypie się na własnych zasadach. Więc jeżeli coś takiego czujecie, że nadchodzi taki moment, to warto te decyzje podejmować, no tak jak to się mówi, zawczasu, tak, żeby uchronić się przed właśnie tym chaosem i przed tymi zmianami, które są nieuniknione, aczkolwiek to, co niespodziewane, no zawsze jest dla nas wielkim zaskoczeniem, a jeżeli my nawet w te trudne decyzje pójdziemy, wejdziemy, to jesteśmy w stanie przynajmniej nad własnymi emocjami w jakiś sposób zapanować. Skorpion, kochani. Skorpion ma dzisiaj maga. No więc wspaniała karta, która mówi o tym, że masz wiele możliwości, drogi Skorpionie. Warto byłoby je wykorzystać. Możesz tworzyć własną rzeczywistość, możesz kreować, możesz wykorzystywać swoje talenty po to, żeby właśnie polepszyć swoje życie, czy w jakiś lepszy sposób jeszcze przygotować swoją przyszłość. Na pewno karta komunikacji, planowania, działania, bardzo dobra karta dla handlu, dla prezentacji, czy to siebie, czy jakiegoś produktu, czy ogólnie jakiegoś projektu. Na pewno wszystko dzisiaj będziecie mieć dokładnie przemyślane, przeanalizowane. Nie ma tutaj działania jakiegoś pochopnego, bez namysłu, tylko wręcz przeciwnie. No i myślę, że trzeba iść naprzód po prostu. Nawet jeżeli nie jesteście do końca pewni efektu waszego działania, czy, czy waszego planu, to warto, warto spróbować, warto zaryzykować, bo w magu rzeczywiście ta energia bardzo temu sprzyja i, i mówi się właśnie o tym, że masz wszystkie możliwe, predy- potrzebne predyspozycje do tego, żeby osiągnąć sukces, więc sprawdźcie, po prostu sprawdźcie. Kochani, strzelec. Strzelec ma dzisiaj dwójkę buław.
Czyli co? Plany, zastanawianie się, wybieranie. Nie ma tutaj jakby jeszcze prostej odpowiedzi dla Was. Patrzycie w przyszłość, ale nie do końca wiecie, czego chcecie. Są dwie drogi, nie umiecie wybrać żadnej z nich. Być może dlatego, że nie zwracacie uwagi na szczegóły, tylko bardzo tak ogólnie na wszystko spoglądacie. Jeżeli zrobicie krok wstecz i właśnie takiego dystansu troszeczkę nabierzecie, przyjrzycie się też bardziej szczegółowo, wejdziecie w głąb problemu, myślę, że wtedy okaże się, że wybór jest tak naprawdę bardzo prosty i bardzo szybko też dostrzeżecie korzyści, jakie ewentualnie płyną z danego, z danej, z wybrania danej drogi, jednej czy drugiej. No i nie, nie trzeba się bać też, że jeżeli wybierzemy jedną z dróg, ona, ona, ona się okaże na przykład zła, no to coś stracimy albo, albo bezpowrotnie stracimy możliwość wybrania tej mm, drugiej drogi, bo, no bo już nie będzie odwrotu, bo często właśnie ten strach, te lęki nas tutaj hamują przed podjęciem decyzji. No jednak ta karta mówi o tym, że decyzję podjąć trzeba. No w nieskończoność na rozdrożu stać nie będziecie przecież. Koziorożec, kochani. Koziorożec ma dziewiątkę mieczy. No więc karta depresyjna. Karta depresyjna, być może jakieś wyrzuty sumienia Was dręczą, może podjęliście jakąś złą decyzję, może myślicie, że popełniliście jakiś błąd, może czujecie się samotni, może macie poczucie winy, może, może straciliście kogoś bądź coś i to właśnie sprawia, że czujecie się no niemalże że załamani, czy, czy, czy po prostu jakieś cierpienie Wam towarzyszy emocjonalne, a nawet czasem to emocjonalne przekłada się wręcz na cierpienie fizyczne. Na pewno jest to trudny dzień, jeżeli taka karta mu towarzyszy i myślę, że no, trzeba zrobić wszystko, żeby z tej energii wyjść po prostu, żeby, żeby gdzieś tam odszukać tą nadzieję w sobie na przyszłość i robić wszystko, żeby się uwolnić, żeby odzyskać właśnie niezależność od tego, od tego czarnowictwa, które w tej karcie niestety, ale najczęściej uprawiamy. Więc mam nadzieję, że się Wam to dzisiaj właśnie uda i nie będziecie gdzieś tam długo w tej karcie tkwić w tej energii. Wodniki, kochani, wodniki mają dzisiaj kartę głupca. No więc nowy początek, nowy początek, nowy etap, nowa faza życia, czy jakiś rozdział, tak, to w każdej dziedzinie oczywiście może być coś innego. Warto wejść w tą energię takiej radości, beztroski, energia dziecka, który bierze wszystko lekko, często z takim nastawieniem właśnie troszkę naiwnym, ale to jest też takie oczekiwanie, że wszystko będzie dobrze, bardzo optymistyczne, oczekujemy najlepszego.
Podążamy za naszą ciekawością, tak? Ciekawość jest naszym napędem, jak gdyby. Idziemy za tym, bo chcemy się czegoś dowiedzieć. Nie analizujemy za dużo, wręcz tak beztrosko podchodzimy do pewnych rzeczy, ale gdzieś tam się temu głupcowi zazwyczaj udaje, tak? Bo może właśnie dlatego, że tak bardzo optymistycznie patrzy w przyszłość, więc no po prostu się mu udaje, tak? <laughs> Natomiast na pewno będzie Wam brakowało dzisiaj jakiejś odpowiedzialności. E, możecie też niepotrzebnie podejmować jakieś ryzyko. Rybeczki. Kochani, rybeczki mają dzisiaj kartę gwiazdy, e, czyli nadzieja, szczęście, spełnienie na każdym polu, tak? Bardzo dobra karta, która mówi o miłości, przyjaźni, o takich dobrych emocjach, które odczuwamy, przeżywamy, które nam towarzyszą. Więc mam nadzieję, że w tym rozwoju, w którym tutaj jesteście, odczujecie właśnie ten szczęśliwy czas, szczęśliwy moment, szczęśliwy dzień. Jakieś niespodzianki od losu jak najbardziej mogą Wam dzisiaj towarzyszyć. Jest to też taki moment, kiedy opada z nas stres, wyrzuciliśmy z siebie jakieś złe emocje. Czasem to jest taki moment, kiedy się po prostu wypłaczemy i jak gdyby no, odczuwamy taką właśnie ulgę. I ta karta daje naprawdę dobrą energię wokół, więc warto z niej korzystać. Tak, kochani, no to teraz sobie wybierzemy trzy karty transformacji, zastanowimy się, to znaczy zastanowimy, przeczytamy sobie, na jaki temat dzisiaj warto spojrzeć. Jedyneczka, wewnętrzny krytyk, nie dość dobra. No nie zdążyłam powiedzieć, ale to już chyba wiecie, że trzeba sobie wybrać, nie? Jeden, dwa, trzy. Mam taką nadzieję, że nie zepsułam zabawy. Emocje wysokich wibracji, rozpoznanie. I kochani, trójeczka. Związki, sukces. Chodź tu, żabo, na bok, żebyś nam nie zawadzała. Tak. No to, kochani, czytamy. Jedyneczka. Nie dość dobra. Od dziecka miałam poczucie, że mogę więcej niż robię, że inni są lepsi, że warto być ambitnym. Teraz jestem w obłędzie presji mojej, nie mojej. Nawet ciężko mi to ocenić. Ale odrzucam te chore wymagania i w końcu pozwalam sobie oddychać z lekkością. Po być może długim czasie odpuszczam sobie. Na najbliższy czas daję sobie urlop, robię to, co mam przed sobą. Działam dla siebie, w zgodzie ze sobą, odpuszczam presję i ciężkie ambicje. Jestem dla siebie teraz dobra, wystarczająco dobra. W sumie to ja lubię siebie.
Fajnie do takich wniosków dojść, prawda? Emocje wysokich wibracji, rozpoznanie. To, to jest dwójeczka oczywiście. Pozwalam sobie poczuć brak czegoś. Rozpoznaję i nazywam, jaką emocją moja dusza chce się wypełnić. Czy moja dusza chce doświadczyć radości, bliskości, spełnienia, miłości, zrozumienia, zaufania, euforii, bezpieczeństwa, czy jeszcze czegoś innego? Rozumiem, że rozpoznanie i akceptowanie mojego braku jest konieczne do tego, by go wypełnić. Zauważam siebie dla siebie. Mam siebie dla siebie i teraz ja będę o siebie dbać. No i kochani, trójeczka. Sukces. Napełniam się wdzięcznością za wszystko, co się wydarza w moim życiu. W każdej komórce mojego ciała czuję błogość, rozpuszczam ją w sobie. Udało się. Mam kogoś, doceniam to. Jest mój ktoś dla mnie i ze mną. Jestem pełna radości, nadziei i miłości. Jestem spełniona. Jestem swoim marzeniem. Jesteśmy razem i mamy się razem. Doceniam każdy dzień, każdy oddech i każdy gest. Mamy siebie. Jesteśmy z ktośem. Dziękuję. Pięknie. Kochani, tyle. pierwszego sierpnia za nami, a właściwie może i przed nami, zależy o której godzinie będziecie słuchać, no ale rozpoczynamy nowy miesiąc. Do usłyszenia.